Raz, dwa. Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj pohandlujemy, pokażę, jak prowadzić analizę techniczną na Pocket Option, na TradingView. Także proszę o subskrypcję kanału i zaczynamy. Dzisiaj będzie fajny handel, także zaczynamy. Dobrze, najpierw poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, prowadzimy tu dwie sesje handlowe dziennie, na przykład wnioski za dzisiejszą sesję jest 56 dolarów. Na przykład rezultat dzisiejszego dnia jest 50, 500, <clears throat> na przykład rezultat dzisiejszego dnia jest 586 dolarów. Handlujemy w grupie VIP, daję 4 sygnały za sesję, tak, i za jedną mamy dwie sesje handlowe, na przykład była tutaj sesja, zwróć jaki był rezultat, zwróć uwagę na rezultat za sesję i mamy dwie sesje, tak, pierwsza sesja było 3 sygnały plus i druga sesja było 4 sygnały. Także jeśli chcesz dołączyć do grupy, link będzie w opisie tego filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych, tak, można wybierać na przykład dowolną parę walutową, dalej wybierać ramę czasową, na przykład jeżeli tworzymy transakcję na 1-5 minut, to można analizować 1-5 minut ramę czasowe, tak, i prowadzić analizy. I dalej bot wydaje wniosek, na przykład wejście w górę, wejście w górę, tak. Także tak to wygląda, tak wygląda ten bot. Jeżeli dołączyć do grupy VIP, możesz otrzymać dostęp do grupy VIP i również otrzymać tego bota handlowego. Także poproszę o dołączenie do grupy, link będzie w opisie temu filmiku. Dobrze, przejdziemy do analizy technicznej i jak prowadzić analizę techniczną. Analizę techniczną prowadzimy na TradingView. Mam tutaj TradingView, jest to wersja darmowa, nie trzeba kupować jakiejś specjalnej wersji, jeżeli jesteś początkujący, nie masz jeszcze pieniądze na jakąś lepszą wersję TradingView, można korzystać z darmowej. Ja teraz korzystam z darmowej, zwróćcie uwagę. Dalej, różne mam tutaj pary walutowe, tak, analizuję jednominutne ramy czasowe. Mam tutaj różne pary walutowe ustawione i zwróćcie uwagę, co mamy tutaj, tak, i teraz będziemy prowadzić analizę na tych parach walutowych i zobaczymy, gdzie i jak otworzyć transakcję, tak, musimy zwrócić uwagę na różne pary walutowe, jakie jest sytuacji i analizować, jaka para walutowa jest podobna do tej strategii, na jakiej będziemy handlować, tak, jeżeli handlujemy na przykład na odwrócenie tendencji, to szukamy sytuacji, gdzie jest cena wykupiona lub wyprzedana. Na przykład zwróćcie uwagę tutaj AUD CHF. Możemy tworzyć transakcję na AUD CHF. Teraz cena idzie do góry, tak, i możemy tworzyć transakcję na przykład na tym poziomie. AUD CHF. Poszukamy parę walutowe na Pocket Option. 84% wypłaty. Postawimy 150 dolarów niżej.
Dobrze, dlaczego niżej? Zwróćcie uwagę. Co mamy? Mamy tutaj AUD CHF, cena poruszy się w górę. Zwróćcie uwagę, tak? Mamy trend wzrostowy, cena idzie wyżej, tak? I tutaj również idzie wyżej. Ale co dalej? Dalej zwróćcie uwagę, mamy poziom oporu, tak? Poziom oporu, wcześniej zwróćcie uwagę, cena na tym poziomie była odwrócona, tak? Dużo czasu cena nie mogła przełamać ten poziom. Również było tutaj sprawa przełamać ten poziom, tak? Ale dalej odwróciło się i poszło dalej na spadek. Również zwróćcie uwagę, tutaj było wykupienie, tak, na tym poziomie, tak, zwróćcie uwagę tutaj i tutaj było wykupienie. I również teraz cena jest wykupiona na wskaźniku RSI, znajduje się wyżej 30. Oczywiście już nie ma siły iść do tego poziomu, także czekamy odwrócenie na tym poziomie oporu. Tak, bo tutaj naprawdę jest bardzo duża silna możliwość tego, że cena będzie odwrócona i będzie iść na spadek od tego poziomu, będzie jakaś korekcja na spadek. Jest to bardzo ważne rozumienie tego, tak, jak prowadzić analizę techniczną. W analizie technicznej musimy szukać poziomu wsparcia oporu, tak, tutaj na przykład mamy poziom oporu, niżej mamy poziom wsparcia gdzieś na tym poziomie, znajduje się poziom wsparcia, tak, od którego cena również była odwrócona, tak, zwróćcie uwagę, tak, na tych poziomach cena była odwrócona. I teraz, kiedy cena już znajduje się na poziomie oporu, gdzieś tutaj, to oczywiście w tym miejscu można czekać korekcji i że cena pójdzie na spadek od tego poziomu, tak, bo jeżeli cena znajduje się w dużym wykupieniu na wskaźniku RSI jak teraz, to jest możliwe, że cena będzie odwrócona. Jeżeli cena nie będzie odwrócona, pójdzie trochę wyżej. Ja rozumiem, że poziom jest silny, to można będzie zrobić pokrywanie, tak, bo naprawdę poziom jest silny, zwróćcie uwagę, tak, 1, 2, 3 razy cena była wcześniej odwrócona, również było tutaj możliwość tego, że cena wyszła, nie poszła tego poziomu i teraz cena znajduje się tutaj, to również będzie odwrócenie od tego poziomu, bo cena jest naprawdę wykupiona na wskaźniku RSI. Dobrze, poczekamy na zamknięcie transakcji, zostało jeszcze trochę i porozmawiamy trochę o tym, jak handlować naprawdę na Pocket Option, tak? Zawsze musimy zwrócić uwagę na procent wypłaty. Zwróćcie uwagę, otworzyłem transakcję na 74% wypłaty, a teraz jest wypłata 22% tak, od tej kwoty transakcji. Także lepiej na 22 nie otworzyć transakcję, bo naprawdę jest za mało, tak? 84 było fajnie, a 22 jest za mało. Także zwróćcie uwagę, tak? Tutaj mamy te wypłaty. Analizować, prowadzić analizę na parach walutowych, które mają fajny procent wypłaty, 84 lub tam niżej 70 lepiej nie otworzyć transakcję, naprawdę niżej 70 lepiej nie handlować. Dalej mamy konto demo, jak zawsze mówię, że nie macie tych pieniędzy na koncie, można otworzyć na koncie demo i handlować na koncie demo, tak, na Pocket Option mamy konto demo. I zwróćcie uwagę, cena zamyka się w plusie, jak i mówiłem, tak, cena od poziomu odwróciła się, ta analiza, którą zrobiłem, jest prawidłowa, zwróćcie uwagę, cena dalej kontynuuje spadek, tak, pojawił się czerwony, wszystko w porządku.
Także tak to wygląda, tak, jeżeli będziecie handlować, oczywiście to prowadzenie analizy technicznej jest bardzo ważne. Wykorzystanie wskaźników, na przykład tutaj wskaźniki RSI, tak, wskaźniki znajdują się tutaj, gdzie znajdują się wskaźniki RSI. I teraz poszukamy innej pary walutowej i otworzymy transakcję na nowej parze walutowej. Dobrze, co mamy dalej? Zwróćcie uwagę, podobna sytuacja, AUD, AUD USD, tak, można otworzyć transakcję na AUD USD. Otworzymy transakcję na AUD USD, tak, 46% wypłaty, nie handlujemy, tak, mały procent wypłaty. Szukamy innej pary walutowej, ale fajny był tu poziom, tak, zwróćcie uwagę, już tutaj poziom był poziom oporu, oczywiście była cena dużo czasu znajdowała się, tak, był duży trend wzrostowy, ale teraz cena znajduje się na dużym poziomie oporu, także można było otworzyć transakcję, ale jest za mały procent wypłaty. Dobrze, szukamy dalej, tak, zwrócimy uwagę na różne sytuacje, które jest, żeby znaleźć ten idealny ten punkt wejścia w transakcję, tak, i naprawdę musimy znaleźć, gdzie jest cena lub dużo wykupiona, tak, lub dużo wyprzedana. Na przykład sprawdzamy różne, tak, tutaj zwróć ruch boczny, na ruchy bocznym lepiej nie handlować, tak, bo naprawdę można stracić pieniądze, nie jest zrozumiały kierunek ceny, tak, był trend spadkowy, dalej poszła cena w ruchy boczne, lepiej nie handlować w takich sytuacjach. Dobrze, AUD JPY, otworzymy transakcję na AUD JPY, jest fajna sytuacja i zwróćcie uwagę, tak, AUD JPY, 29% wypłaty, jest za mało, oczywiście nie handlujemy na tej parę. Szukamy dalej. Dobrze, szukamy dalej, zwróćcie uwagę, CAD JPY, otworzymy transakcję na CAD JPY. Otworzymy transakcję, CAD JPY, 81% wypłaty, dobrze, jest fajna sytuacja, otworzymy transakcję niżej 150 dolarów. Dobrze, dlaczego niżej? Już powiem, zwróćcie uwagę. Idziemy dalej, prowadzić analizę. Co mamy? Oczywiście mamy trend wzrostowy. Cena porusza w trendzie wzrostowym, wszystko w porządku, wydaje się trend wzrostowy, nic złego. Ale na co musimy zwrócić uwagę? To, że na wskaźniku RSI, zwróćcie uwagę, tak, tutaj cena idzie wyżej, a na wskaźniku RSI już mamy spadek. Oczywiście, że w tej sytuacji już cena nie może iść wyżej, bo ta sytuacja pokazuje, że mamy rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem. Kiedy jest rozbieżność, to jest dobry sygnał na otwarcie transakcji, na odwrócenie, bo oczywiście ten trend już nie ma tej siły, bo można sprawdzić po świeciom. Zwróćcie uwagę, tak, był trend wzrostowy, ale już tutaj ma poziom wyższy, którego cena nie może iść. Tak, tutaj jest opór, I ten spadek, który pokazuje wskaźnik RSI, oczywiście daje cenie siłę, żeby cena poszła od tego poziomu na spadek i ten trend spadkowy będzie już skończony, tak? Bo można zobaczyć tutaj wzrost, tak? A tutaj już trochę mamy spadek. Na 5 minut ramy czasowej można zobaczyć inne sytuacje. Na 5 minut ramy czasowej można zobaczyć, tak, mamy trend wzrostowy i cena znajduje się blisko obok poziomu wykupienia, co jest sygnałem również dla tego, żeby cena była odwrócona. Można sprawdzić różne ramy czasowe, gdzie jest poziom. Na 30-minutowym ramie czasowym można zobaczyć, że cena podchodzi do tego poziomu oporu, tak? Oczywiście było wcześniej na tym poziomie odwrócenie, tak? Trochę wcześniej była cena przełamana tutaj, tak? Jest poziom, gdzie była cena przełamana. Oczywiście może być, cena może spróbować iść wyżej do tego poziomu, ale jeżeli pójdzie trochę wyżej, to otworzymy pokrywanie, tak? Teraz prowadzimy na 1-minutnej ramę czasową. 1-minutna rama czasowa pokazuje, że naprawdę będziemy czekać, że cena będzie odwrócona, bo już tutaj, zwróćcie uwagę, już nie ma tego, nie ma tej siły, tak? Cena trochę jest trochę ma opór, tak? I nie może dalej iść. Jeżeli pójdzie trochę wyżej, otworzymy pokrywanie. Dobrze, poczekamy zamknięcie transakcji. Oczywiście cena poszła trochę wyżej, ale czekamy jeszcze zamknięcie. Jeżeli będzie zamknięta w minus, zrobimy pokrywanie 300 dolarów, żeby pokryć stratę, tak? Zwróćcie uwagę, 300 dolarów, zysk 207 dolarów, tak? I mamy pokrywanie od 150 pokryjemy i będziemy mieć 57 trochę zysku, tak? Dobrze, stało się jeszcze trochę, teraz poczekamy, zwróćmy uwagę, czy cena zamknie się minus, czy nie. Jeżeli będzie minus, otworzymy pokrywanie, ale teraz mam nadzieję, że będzie w plusie, tak? Jest to podobne, może zmienić sytuację, bo obok poziomów również zawsze występuje bardzo duża zmienność, tak? Musicie na to zwrócić uwagę, że ta duża zmienność pokazuje, że cena po prostu ma jakąś niepewność tego, w jakim kierunku będzie iść, dlatego i występuje ta niepewność. Także cena zamknięta w 0, tak, ale dalej kontynuuje spadek, tak? Co znaczy zamknięta 0? Że nie mamy zysku, tak? Zwróćcie uwagę, cena zamknięta bez zysku, bo 150 dolarów zwróciło się na konto, tak? Była taka sytuacja, kiedy cena po prostu naprawdę zwraca się na konto i nie ma tego, żeby mieć naprawdę plusa, tak? Ale nie ma straty. Także możemy otworzyć transakcję jeszcze jedną, tak, niżej i poczekamy zamknięcie transakcji. Oczywiście, że jak mówiłem, że cena musi odwracać się, bo już ten trend wzrostowy jest skończony, tak, i będzie już, ja czekam na odwrócenie, bo mamy rozbieżność między wskaźnikiem i wykresem i na wskaźniku RSI pokazuje, że cena już znajduje się obok poziomu tego, że cena już jest wykupiona, tak. Także poczekamy zamknięcie transakcji i zobaczymy, czy będzie plusie, czy nie.
Сегодня у нас в гостях человек, при жизни ставший легендой, народный артист Советского
Dobrze, zwróćcie uwagę, transakcja zamknięta w plusie, mamy zysk, tak, oczywiście, że tutaj był wzrost, dlatego otworzyłem transakcję na 150, a nie na 300 dolarów, nie robiłem pokrywanie i mam już zysk, także mamy transakcję zamkniętą w plusie. Dobrze, na dzisiaj wszystko, dziękuję bardzo, jak i mówiłem, tak, cena odwróciła się w tym trendzie, także proszę o subskrypcję kanału, dołączenie do grup i na dzisiaj wszystko, na razie, do widzenia.